Dzień dobry, naszym gościem jest Tadeusz Majchrowicz, były wieloletni zastępca przewodniczącego Komisji Krajowej NSZZ Solidarność. Panie przewodniczący, jakie towarzyszą panu dzisiaj refleksje w tym pierwszym dniu 32. Krajowego Zjazdu Delegatów?
No przede wszystkim towarzyszą mi niezwykłe emocje. Pomimo tego, że już nie jestem przewodniczącym zjazdu, że nie jestem delegatem, jestem w charakterze gościa, ale mimo wszystko atmosfera zjazdu powoduje takie no, duże podniecenie i takie wyczekiwanie na te wszystkie wydarzenia, które po kolei zgodnie z porządkiem obrad się odbywają. Ale no, jak zawsze wspaniałe uczucie, bo to jest najwyższa władza związku, więc to jest wielkie święto Solidarności przez te najbliższe 2 dni.
A jakie zadania teraz stoją przed Solidarnością w tym czasie, w którym znalazła się Polska obecnie?
Dla Solidarności raczej nigdy nie ma takich jakichś czasów, gdzie nic nie musimy robić. Solidarność jest związkiem na trudne czasy i te trudne czasy, w tych trudnych czasach najczęściej odnajduje się najlepiej. Jesteśmy świetni na barykadach, jesteśmy świetni w negocjacjach, jesteśmy w ogóle profesjonalnym związkiem, więc żadne trudności nam nie są obce. No a sytuacja jest oczywiście szczególna, bo przed nami najważniejsza rzecz, jaka się w kraju wydarzy, czyli 18 maja, wybory prezydenckie. Od tego wiele zależy. Warto tutaj wspomnieć, że przez ostatnie 10 lat mieliśmy swojego ambasadora naszych spraw związkowych w Pałacu Prezydenckim w postaci pana prezydenta Andrzeja Dudy. To dla związku rzecz nie do przecenienia, ponieważ pan prezydent występował z inicjatywą ustawodawczą, choćby w kwestii przywrócenia wieku emerytalnego, co zaraz na samym początku pierwszej swojej kadencji obiecał. Więc to jest dla nas i dla kraju niezwykle ważne, kto będzie lokatorem w Pałacu Prezydenckim po 18 maja czy po ewentualnej drugiej turze wyborów. Więc, ale Solidarność jest przygotowana na wszelkie scenariusze, więc myślę, że nie zabraknie determinacji kolegom, którzy pełnią jeszcze funkcję, bo ja, będąc w stanie spoczynku, że tak powiem, mogę służyć tylko pomocą, radą z zewnątrz i tak dalej, no ale decyzje muszą oni podejmować. I myślę, że są świetnie przygotowani do tych decyzji jeszcze pod takim kierownictwem jak Piotr Duda.
To jest też zjazd, który upływa, no, jest szczególny z powodu niedawnej śmierci Ojca Świętego Franciszka.
Tak.
Jak wspomina pan ten pontyfikat, wizyty Solidarności u Ojca Świętego?
No, artykuł na Tysolu pod tytułem Papież, który dał nam patrona, no mówi wszystko.
Niezwykłe wydarzenie, kiedy Piotr podnosił ten certyfikat w Bazylice Świętej Brygidy, który mówił o tym, że błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko jest patronem członków Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność. Nasza audiencja u Ojca Świętego Franciszka 4 grudnia 2019 roku, no to są wydarzenia, które po prostu wyciskają takie piętno i nie da się tego zapomnieć, wymazać. No, to wszystko ożywa na nowo. Teraz szczególnie po śmierci jakby wracamy myślami do tych sytuacji. No ja wracałem z Watykanu, pamiętam, przeszczęśliwy, bo papież Franciszek był kreowany na takiego człowieka. Media różne donosiły teksty, których on nigdy nie powiedział, ale taką jakąś, przepraszam, gębę dorabiali Ojcu Świętemu. Natomiast bezpośrednie spotkanie z nim, ta wylewność, to jego wystąpienie do Solidarności, podkreślenie tej wielkiej roli Solidarności w powstawaniu, w ogóle w odrzucaniu komunizmu, no to było niezwykłe i to był naprawdę papież przełomu, nie? No, pewnie tak, żeby już nie było tak wszystko złoto i słodko. Na przykład jego Laudato Si, nie ze wszystkim do końca się zgadzaliśmy.
Zielony Ład. <laughs>
Tak, do końca się nie zgadzaliśmy z tym, no ale trudno dyskutować z Ojcem Świętym w taki sposób właśnie. On tak to widział i tak to ujął. Chociaż my generalnie wszyscy przecież jesteśmy za tym, żeby oddychać czystym powietrzem, pić czystą wodę i jeść zdrową żywność, nie? No ale bez szaleństwa takiego klimatycznego, jak próbują w tym Zielonym Ładzie i w tych różnych innych rzeczach forsować.
Tak.
Więc tu można powiedzieć, że tylko ta encyklika nie do końca może nas taką łyżeczką dziegciu była, ale generalnie na pewno miło będziemy wspominali i teraz będziemy wyczekiwali, kto będzie ewentualnie następnym kontynuatorem tej linii Ojca Świętego Franciszka, który kochał ubogich, który aż myślę ze zbytnią wylewnością odnosił się do imigrantów i tak dalej.
Łyżka dziegciu.
No, to też niektórych tam może raziło, nie? Ale generalnie ja niezwykle wspominam ten czas i ten pontyfikat, więc dla Solidarności to jest, no, to było coś wielkiego. Myśmy się czuli tacy zaszczyceni, jak ja stałem obok profesora Rocco Buttiglione i podchodził Ojciec Święty i witał się z nami, rozmawiał i tak dalej. Niezwykłe przeżycie. Niezwykłe przeżycie.
Ostatnie pytanie o hasło zjazdu. Nie zjazd, no, hasło obchodów 45.
Tak.
45. rocznicy Tylko Razem.
Mhm.
Jaki ono ma wymiar też w obecnych czasach podziałów chyba na każdym możliwym polu?
To jest nawiązanie do Ojca Świętego Jana Pawła II, do świętego Jana Pawła II, który mówił jedni drugich brzemiona nosi, że tylko razem, we wspólnocie. I to jest odpowiedź na to hasło, nie? Jeżeli będziemy razem, jeżeli nie będziemy się... My oczywiście możemy się spierać, możemy się różnić w różnych kwestiach, ale jeżeli będziemy razem, to jesteśmy w stanie odnosić wielkie sukcesy i jesteśmy w stanie robić dużo dobrego dla pracowników i dla kraju. Więc hasło, myślę, jak najbardziej trafione i Solidarność w dalszym ciągu ma wielką misję do spełnienia i mogę tylko zazdrościć młodszym kolegom, że oni jeszcze są tak bardzo aktywni, a ja już po prostu przechodzę do historii <laughs> po prostu, nie? Ale to jest hasło świetne i zresztą atmosfera na tym początku zjazdu już, z jednej strony wyczekiwanie na pana prezydenta Andrzeja Dudę, ale te krótkie dyskusje, które były w oparciu o sprawozdanie Piotra Dudy, pokazują, że tu są ludzie odpowiedzialni, to są ludzie, którzy naprawdę w sercu mają tą solidarność i nie traktują jako, nie wiem, droga do kariery, tylko właśnie mają tą solidarność w sercu.
Tego ducha służby.
Tak, tak, dokładnie, dokładnie.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.